Siema, lecę właśnie na szczupaki. Taki szybki wypad przed robotą. siedem stopni, może będą brały. To co, lecimy. Lecimy na pierwszą miejscówkę. Na drugą stronę zbiornika. Jest co iść, ale będziemy wracać w stronę samochodu. Co miejsce będziemy się zatrzymywać. Tu nie ma dużo stanowisk. Taki duży zbiornik, a można łowić tylko z jednej strony. Nigdy tego nie rozumiałem. Jeszcze w wakacje, jak tu się, tu było kiedyś kąpielisko, to jeszcze bym to zrozumiał, ale teraz jak tu się od kilku lat nikt nie kąpie, nie ma to sensu, no ale trudno, niech tak jest. Lecimy na pierwsze stanowisko. Niestety muszę dzisiaj nagrywać i GoPro, i telefonem, zapomniałem aparatu. Wszystko zabrałem, mikrofon, statyw, wszystko. Ale oczywiście aparatu nie. Tu jest woda no kill. Każdą rybę trzeba wypuszczać. Więc haki bezzadziorowe obowiązkowo. Bardzo płytki zbiornik. To jest zalew typowy. I dużo roślinności. Więc bardzo wysoko będę prowadził. Praktycznie nie, nie będę łowił z opadu. Jedynie jakikolwiek opad to będzie przez poprzestanie kręcenia. Wodery są, wchodzimy do wody. Myślę, że mi jajca nie zmarzną. <laughs> Rzucamy najpierw przed siebie. Ostatnio tutaj byłem. Wiem, że tam jest taka kępa podwodna. Ale okoni pod wodą. Pod nogami mi stoją.
Okoni tu jest sporo, można się tu wybrać ze spinningiem na okonie typowo, ale dzisiaj ma być cel szczupak. O! Był, był szczupak, był szczupak, ale malutki. Pod nogami. Już była ryba w pierwszym rzucie. Ale maluszek. Patrzyłem, czy podpłynie. Nie po takie przyjechaliśmy. A guma już jest tak znorana, że się rozrywa. Trzeba by pokleić ją. Założymy ją ciutkę dalej. O, będzie dobrze. Dozbrojkę mam taką bardzo prostą z fluorokarbonu. Taka tylko, żeby była na szybko zrobiona. Kolejne fajne miejsce. Każde jest potencjalne na rybę, bo tu jest wszędzie zielsko podwodne. Więc można wszędzie próbować. Tu gdzie oczywiście można. Fajna zatoczka z pasem roślinności. Okonki też. Sporo tego okonia tutaj. Można raz za okoniami przyjechać. Przynęty mam, ale ta wędka trochę toporna. Zielsko. Od dołu gdzieś tu z tyłu. Jak złapię za spód, to się nabije. Guma się nie wykłada, więc może być. To rzucamy teraz tym kotletem większym. Jest ryba.
Nieduży, ale jest. Byleśmy go wyciągnęli. Jest! Jest ryba. Mamy pierwszego szczupaczka. pięćdziesiąt sześć centymetrów. Jest, cieszy. Jednak kotlecik musiał być fajnie zapięty. W dobrej kondycji, zaraz wróci do wody. Jest pierwszy. pięćdziesiąt sześć centymetrów. Chociaż nie wygląda na tyle, ale <laughs> faktycznie tyle ma. No i wypuścimy rybkę. W dobrej kondycji wrócił. Sobie stanął, chyba odpocznie i popłynie. Zobaczymy. Może go trochę przestraszymy. A, poszedł. Guma odwrotnie, bo tak już porozrywana, odwrotnie założona, dała rybę. Kotlecik taki biały. <laughs> Więc próbujemy z tego samego miejsca, może stoi jeszcze jeden. Rzucimy sobie przytrzcinka, chociaż wątpię, żeby tam stał. Ale kto wie. Kurde, stał. <laughs> Tylko gdzieś tam w zielsko wlazł.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Nie jest duży. Może być podobny do tamtego.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer.
Nie myślałem, że tam będzie stał przy tym.
No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Jest lepszy.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much.
Trochę.
Jest dużo lepszy. Jest. Jest. Uh. Ten to już będzie miał sześćdziesiąt parę. O, jest. Jest ładny. Fajnie zapięty za zbrojkę. Jednak dobrze ją założyłem. Mierzymy rybkę. sześćdziesiąt osiem, super. Szybka fota i do wody. Jest kolejny tygrysek, sześćdziesiąt osiem centymetrów. Puścić kolejnego tygryska. Tego sześćdziesiąt osiem. Fajne emocje dał. Ładnie siedział na dozbrojce. Czekamy, niech się trochę chłopak dojdzie do siebie. Wiadomo, zdjęcie zrobić, chwilę się męczy ryba. No ale na pewno ma lepiej jak na patelni. Już by chciał iść, ale jeszcze chwilę go potrzymam. Muszę przyznać, że chyba całkowicie przejdę na kotwicę bezzadziorowe. Dużo szybciej się rybę wyczepia, bezpieczniej. Ja i tak wypuszczam, więc już dawno o tym myślałem. Ale chyba naprawdę, bo tu łowię na bezzadziorowe. Ryby jakoś tam nie spadają, a mają dużo większe szanse na przeżycie. Dobra, chyba pójdzie. Poszedł. Doszedł do siebie. Krwi dużo nie stracił, więc super. Mega fajnie. Idziemy po kija, porzucamy to jeszcze chwilę. Ale i tak już dzień mega fajny. Yeah. To już koniec tego filmu. Udało się dzisiaj złowić w sumie dwie rybki, szczupaka pięćdziesiąt parę i sześćdziesiąt osiem centymetrów. Mega fajny dzionek, szybki wypad przed pracą. Widać, też można złapać coś. Mega pozytywny dzionek. A jeżeli fajnie wam się oglądało, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. No i pamiętajcie, połamania!